Cześć, mam na imię Kuba. E, dzisiejszą kompozycją będzie Pisco Sour. Jest to narodowy koktajl Peru. Natomiast jest to bardzo kontrowersyjny koktajl, gdyż prawa do niego, jak i do trunku, na którym jest wykonywany, roszczą sobie oba państwa. Jest to Peru i Chile. Na ten temat cały czas trwa bardzo burzliwa dyskusja. Natomiast my wiemy, że jest to peruwiański koktajl. Nieodłącznym składnikiem Pisco Sour są bitters amargo chuncho. Jest to mieszanka bardzo wielu ziół. Wywodzi się z grona sourów, czyli koktajli znanych już z dziewiętnastego wieku. Pierwsze soury były opublikowane w książce Jerry'ego Thomasa. Natomiast były budowane na bazie cytryny, na różnych alkoholach. Do narodowego koktajlu Peru, czyli do Pisco Sour, użyjemy soku z limonki. dwadzieścia mililitrów. Tak jak mówiłem, bazą tego koktajlu jest peruwiańska brandy Pisco, alkohol winnego pochodzenia. Balans słodyczy tworzy syrop cukrowy. Koktajl szejkujemy dwufazowo, aby spienić jak najlepiej nasze składniki. Za drugim razem szejkujemy już z lodem. Charakterystyczna tego koktajlu jest gęsta piana, która tworzy się na wierzchu i emulsyjna konsystencja, która jest wytworem właśnie użycia białka. Ma ona niesamowity wpływ na smak tego koktajlu, gdyż jest bardzo emulsyjny, bardzo powoli spływa po naszym podniebieniu i kubkach smakowych. Jeżeli chodzi o aromaty, pierwsze skrzypce gra Angostura Bitter, czyli mieszanka ponad czterdziestu ziołowo-korzennych przypraw, które podkreślają nam aromat tego koktajlu i tworzą bardzo subtelny, ale wyraźny garnisz. To jest właśnie Pisco Sour.